Cześć, to ja, ten sam, ale trochę inny przystojniak z brodą niczym Aslanbek Sajdow, z fryzurą na lamusa, którą schowałem pod kapturem. Dzisiaj osiedlowo-treningowo, czyli ghetto workout. Korzystając z tego, że mieszkam na Mokotowie, dojrzałem chłopaków i dziewczyny, którzy trenują sobie z samego rana w parku. Postanowiłem ich odwiedzić. Co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć to, że pewien film, pewna kultowa polska komedia mówiła, że polskim chłopakom brakuje luzu. Nie brakuje polskim chłopakom luzu, a co więcej, przekonajcie się sami, zobaczcie, jak ćwiczą ludzie z akcji osiedlowo-treningowo. Zapraszam.
Niech matka wie, że śpiesz, wszyscy wiedzą to bankowo. Trwaj sport nałogowo, plecy się same nie zrobią. Weź nie przejmuj się, wrzuć to nie jednorazowo. W siebie nie rób tego z głową, tylko trwaj oporowo. Niech matka wie, że śpiesz, wszyscy wiedzą to bankowo. Trwaj sport nałogowo, plecy się same nie zrobią. Weź nie przejmuj się, wrzuć to nie jednorazowo. W siebie nie rób tego z głową, tylko trwaj oporowo.
To znowu ja, do niedawna kawaler, dziś no, <laughs> przystojniak, którego serce zawładnęła piękna Izabela. Izabelo, pozdrawiam cię. Wiem, że oglądasz moje blogi, lubisz je i będziesz je jeszcze bardziej oglądać. Słuchajcie, osiedlowo, treningowo, zobaczyliście, jak trenują chłopaki, a są ze mną dwaj z trzech założycieli projektu. Po mojej prawej Chlebak, po mojej lewej Andrzej. Zapytam tak od razu wprost, chłopaki, jak to się zaczęło, Andrzej?
Zaczęło się od tego, że lubimy ćwiczyć i chcieliśmy to robić na dworze, bo jest zajebista pogoda, Warszawa jest piękna, co do tego miejsca. Choć ludzie tego na razie nie widzą, chcieliśmy im pokazać to, że można ćwiczyć tak naprawdę wszędzie. I zaczęło się od tego, że zaczęliśmy to robić sami po prostu.
Chlebak, kiedy, gdzie, o której wszyscy ci, którzy by chcieli do was dołączyć, mogą przyjść i potrenować z wami?
Treningi są codziennie od poniedziałku do piątku. Pierwszy trening jest o 9:00, wtedy my przychodzimy, czyli ta grupa taka mocna, robimy swój własny trening. Potem jest następny trening o 20:00, już robimy grupy. Jest podział na słabszą i silniejszą, są dziewczyny, są chłopaki. W soboty mamy treningi od 11:00, jest boks, można porobić tarczę. Tu mamy Andrzeja, który zajmuje się boksem. My robimy technikę, podpowiadamy ludziom, więc zapraszamy codziennie od poniedziałku do soboty.
A gdzie?
Tutaj na Morskim Oku, na Dolnym Mokotowie.
Park Morskie Oko, Mokotów naprzeciwko Hayata. Wszystkich zapraszamy. Andrzej, a ja mam do ciebie takie pytanie, bo słuchaj, widziałem koleżankę, która trenowała z wami, wpatrywała się w ciebie jak w obrazek, znaczy to w takim razie, że musisz być atrakcyjnym facetem. No niestety ja ci tego nie potwierdzę, bo się nie znam, ale chciałbym się ciebie zapytać, co spowodowało, że lubisz trzymać drążek?
Przyzwyczajenie.
Przyzwyczajenie. Andrzej z przyzwyczajenia trzyma drążek. Chlebak nie wytrzymał. Andrzej, powiedz mi, jak długo w tym brniesz?
Jak długo trzymasz drążek?
Jak długo trzymasz drążek?
Aż puszczę.
Ale jak puścisz, co?
Drążek.
Aha, a Andrzej trzyma drążek do momentu, kiedy go puści. Słuchaj, Chlebak, widzę, że tutaj się rozbawiłeś strasznie. To chciałbym się ciebie zapytać, co spowodowało, jaki impuls zawładnął tobą, że powiedziałeś, a kurde, ja też będę trzymał drążek.
Motywacja i chęć osiągnięcia czegoś, wybicia się może z osiedla. Nie trzeba siedzieć tylko na osiedlu, na ławce i chlać browary, można też coś robić i coś osiągnąć.
Tak naprawdę ten głupi drążek potrafi ci pokazać, jak jesteś słaby i jak ktoś, kto po prostu robi to od jakiegoś czasu, jest od ciebie silniejszy, tylko dlatego, że tobie się nie chce albo uważasz, że nie da się tego robić, a da się i my to jesteśmy ci w stanie pokazać.
Słuchaj, Chlebak, wspomniałeś, że nie siedzieć na ławce, na osiedlu, nie pić browara, tylko przyjść i trenować. Czy ty byłeś w takiej sytuacji, że siedziałeś na osiedlu, piłeś browara, ale w pewnym momencie pomyślałeś, a spróbuję ghetto workout, coś dla mnie, czemu by nie?
Wcześniej zajmowałem się parkurem, skakałem po blokach. Poprzez kontuzję zawsze stałem trenowania i nie powiem, że mnie to nie przybiło. I przez długi okres czasu, bo to były prawie 4 lata, siedziałem w takim letargu na ławce, na osiedlu, aż w końcu doszło do mnie, że trzeba coś zrobić, no, że życie to nie jest tylko osiedle, które tak naprawdę do niczego nie prowadzi dobrego. No.
Słuchaj, Andrzej, jesteście na Facebooku, powiedz wszystkim, gdzie mogą znaleźć waszą stronę, gdzie was szukać, żeby zaczerpnąć jakieś nowości, informacje, obejrzeć jakieś zdjęcia z waszych treningów.
W facebookowej wyszukiwarce wpisujecie osiedlowo-treningowo, jest tam wszystko, godziny treningów, to co robimy na treningach, kto tu uczestniczy. Możecie zadawać pytania, pisać do nas, na pewno odpowiemy, odpiszemy. Także śmiało, osiedlowo-treningowo na Facebooku.
Słuchaj, a kto może przyjść i dołączyć do was, do waszych treningów?
Każdy. Ty przede wszystkim.
Ja?
No.
A czemu ja?
A dlaczego nie?
Słuchaj, a dlaczego tak?
Żebyś był fajniejszy, żebyś był taki jak my.
Słuchaj, jeżeli uważasz, że ty jesteś fajny, a ja nie jestem fajny, to jesteś w błędzie albo obudziłeś się, wiesz czym, w pupie, z tym co Pakol tam wspominał, ale to już nieistotne, pogadamy sobie poza kamerą, bo kolegę Andrzeja poniosło albo myśli, że ma tyle szczęścia w życiu, jest w błędzie. Słuchaj, Chlebak, na koniec. Krótkie takie pytanie. Ile trwa trening, jak intensywny jest i na jakich partiach przede wszystkim ciała skupiacie się trenując?
Trening trwa przykładowo godzinę. Możemy go robić nawet cały dzień, siedząc tutaj na Morskim Oku, gadając, przy okazji robiąc jakąś serię.
Główną częścią treningu są górne partie mięśni, czyli plecy, łapy, bary. Mamy w środy, mamy Michała crossfitowca od nóg. On robi nam treningi takie, że nawet my wymiękamy na nogi. Nie powiem, że można się pożygać na nogach, można też oszukiwać w seriach, co też tutaj ja czasem uskuteczniam, żeby się nie zażygać. I to tyle, no. Trzeba przyjść i robić po prostu. Możemy zrobić trening w 30 minut, tak jak dzisiaj pokazywaliśmy, zrobiliśmy go w 45 minut, 10 serii, 600 powtórzeń, 200 podciągnięć, 200 pompek, 200 dipów. I tak jak powiedziałem, możemy przyjść i robić nawet 3 godziny, posiedzieć, zrobić jedną serię, posiedzieć, pogadać z 10 minut, zrobić następną serię i tak w kółko.
Także sami słyszeliście, że możecie przyjść, trenować Park Morskie Oko od poniedziałku do piątku 9 i 20. Słuchajcie, co ja mogę powiedzieć na koniec? Ja lecę w tej chwili się przebrać, bo za chwilę przede mną impreza Bricks and Stratton z Marcinem Gortatem i Mamedem Chalidowem. Was zapraszam do trenowania, do oglądania mojego bloga z Parku Morskie Oko. Miałem przyjemność dojrzeć trening chłopaków z osiedlowo-treningowo. Był ze mną niepiękny Roman, a brzydki Andrzej i Chlebak. Pozdrawiam.
Nara.
Wierz w siebie, wiara czyni cuda. Wielu się nie udało, ale tobie się uda. Wielu zwątpiło w krytycznej chwili, a wygrali ci, którzy nie zwątpili. Wierz w siebie, wiara czyni cuda. Wielu się nie udało, ale tobie się uda. Wielu zwątpiło w krytycznej chwili, a wygrali ci, którzy nie zwątpili.
Siemanko, witam po raz kolejny na swoim blogu. Słuchajcie, dzisiaj ze mną ktoś, kogo na pewno się nie spodziewaliście, ale jest i ma coś dla was specjalnego. Sam Marcin Gortat, nasz rodzynek w NBA, gwiazda największego formatu. Witaj Marcin, słuchaj, chciałbym zorganizować na swoim wideoblogu konkurs. Wiem, że jesteś w stanie mi pomóc. Mam tutaj dwie kartki do wygrania. Wiem, że będę miał jeszcze nagrody dodatkowe, suweniry od ciebie, z twojej fundacji. Jakbyś mógł pokrótce powiedzieć pytanie konkursowe, które po prostu będzie uwieńczeniem tego bloga i wszyscy, którzy poprawnie odpowiedzą na to pytanie, odpowiedzą w komentarzach, będą mogli zgarnąć nagrody.
A więc tak jak powiedziałeś, do wygrania są dwa postery moje z podpisem, oryginalnym podpisem. Do tego dokładamy jeszcze suwenir, który będzie niespodzianką. A pytanie jest następujące. Jaki był mój pierwszy klub w NBA? Pamiętajcie, że nie kierujcie się klubem wybranym w drafcie, ani obecnym klubem. Jaki był pierwszy klub, w którym rozegrałem 3,5 roku w NBA? Jest to klub, w którym dostałem się również do finałów NBA. Mała podpowiedź. Odpowiedzi wysyłajcie na blog i zwycięzcy już dzisiaj gratuluję i miejmy nadzieję, że spotkamy się któregoś dnia osobiście.
Także jak wspomniał Marcin, będzie blog na moim Facebooku. Wrzucajcie swoje odpowiedzi na jego pytanie. Czekają postery do zgarnięcia, czekają nagrody, a więc zapierdzielajcie, oglądajcie, lajkujcie i odpowiadajcie oczywiście poprawnie na pytanie, które zadał Marcin. Pozdro!